Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałem powiedzieć, że jeżeli filmik Ci się spodoba, to bardzo proszę Cię o pozostawienie łapki w górę i zasubskrybowanie naszego kanału. A w dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować poradnik, jak przeżyć swoją pierwszą noc w Minecrafcie. Jest to poradnik przeznaczony dla nowych graczy, którzy po zakupie i uruchomieniu gry nie wiedzą, co robić, jakie mechanizmy rządzą grą, a także przytłacza ich ogrom świata. Można się w tym wszystkim naprawdę pogubić. Pamiętam, jak sam po raz pierwszy wszedłem w świat Minecrafta. Moim pierwszym wydobytym blokiem był blok ziemi. Kompletnie nie wiedziałem, co mam z swoją postacią robić. Biegałem bez celu i tak naprawdę czułem się bardzo zagubiony. Jeżeli ty również tak się czujesz, to z pewnością jest to dobry poradnik dla ciebie. Okej, no to co robimy na samym początku? Ja w momencie, kiedy zespawnuje się moja postać i gram w trybie przetrwania, na samym początku próbuję rozeznać się w terenie. Rzeczą, której szukam, są drzewa. Drewno jest podstawowym budulcem w Minecrafcie, wobec tego, jeżeli znajdę jakieś drzewa, to mogę je spokojnie spróbować wydobyć. Robię to używając po prostu ręki. W ten oto sposób wydobywam swoje pierwsze bloki drewna. W Minecrafcie jest coś takiego jak tryb dnia i nocy, a mianowicie w ciągu dnia nie pojawiają się wrogie stworzenia zwane potocznie mobami i tutaj w tym momencie możemy się czuć w miarę bezpieczni. W nocy, jeżeli wskaźnik światła spadnie poniżej danego progu, mogą pojawić się wrogie stworzenia, które nas będą atakować, takie jak zombie, szkielety czy chociażby creepery. No ale zacznijmy od początku, nie zajmujemy się na razie mobami. Na samym początku musimy zdobyć troszeczkę drewna i z tego drewna naszym pierwszym celem, jaki będziemy chcieli zrobić, naszą pierwszą rzeczą, będzie wykonanie stołu rzemieślniczego, abyśmy mogli zbudować narzędzia, które pomogą nam w przetrwaniu pierwszej nocy. Wydobyłem tutaj kilka bloków, jest to brzozowy pień i z tych pni mogę sobie zrobić deski. Zrobię sobie tutaj właśnie 12 desek. Z desek, układając je w ten oto sposób, stworzyłem swój stół rzemieślniczy zwany potocznie crafting table. Nie powiedziałem jednej rzeczy, oczywiście w tryb ekwipunku wchodzimy naciskając klawisz E. Jeżeli już mamy tutaj stół rzemieślniczy, to możemy go postawić i stworzyć bardziej zaawansowane narzędzia. Narzędzia tworzymy z patyków. Żeby stworzyć patyki, mając już zrobione wcześniej deski, tworzymy w ten oto sposób kilka patyków. Mamy patyki.
Mamy deski i co możemy zrobić? Troszeczkę za mało desek mamy. Ja sobie tutaj pozwolę zrobić ich ciutkę więcej. I co robimy? No chcemy wydobywać więcej drewna. Chcielibyśmy również ulepszyć troszeczkę nasze przedmioty, a więc co potrzebujemy? Potrzebujemy siekierki, którą możemy stworzyć w ten oto sposób, a także ja utworzę kilof, który pomoże mi wydobyć na przykład kamień. Dobrze, mamy siekierkę, mamy podstawowe w tym momencie narzędzia, no i możemy sobie dalej już w szybszym tempie i dużo sprawniej wydobyć jeszcze więcej drewna. Pamiętajmy, na samym początku musimy zdobyć jak najwięcej budulcu, gdyż w nocy eksploracja świata Minecrafta jest bardzo, bardzo złym pomysłem. Pierwsza noc polega właśnie na wydobyciu jak największej ilości materiałów budulcowych, a następnie zaszyciu się gdzieś, znalezieniu odpowiedniej kryjówki i jakby przeczekanie do rana. Jeżeli mamy szczęście i nasza postać pojawiła się bardzo blisko wioski, no to możemy skorzystać również z domków osadników i tam są łóżka gotowe. Jeżeli w świecie, w którym się pojawiliśmy, znajdują się w okolicy jakieś zwierzątka, na przykład owce, to również dzięki zabiciu takiej owcy, nie dość, że mamy mięsko, które nam pasek głodu regeneruje, to również mielibyśmy w tym momencie blok wełny. Dzięki bloku wełny można stworzyć łóżeczko. No ale dobrze, to ja tutaj rąbię drewno i omówmy sobie te paski na dole, które widzimy. Ten pasek na dole z tymi kwadracikami to jest pasek skrótów klawiszowych. Możemy tutaj wybierać itemy, scrollując w tym momencie klawiszem myszy rolką, tak tutaj scrollując i wybierać odpowiedni item. Ja tu wybieram siekierkę. To są również skróty klawiszowe na klawiaturze. Pod jedynką się mieści ten blok, dwójka, trójka, czwórka, czyli od 1 do 9. Tak naprawdę naciskając na klawiaturze możemy wybrać odpowiedni przedmiot. To nad tymi paskami, nad tymi kratkami widzimy również serduszka, to są nasze punkty życia. No i obok punktów życia widzimy nasz pasek głodu. Punkty życia tracimy w momencie, kiedy zaatakuje nas wrogi mob, w momencie, kiedy spadniemy z jakiejś wyższej wysokości. No generalnie na przykład przy kontakcie z lawą albo z ogniem również tracimy punkty życia. O punkty życia musimy dbać. Punkty życia regenerują się samoistnie, oczywiście pod warunkiem, że mamy pasek głodu, wypełniony. No dobra, kochani. Wydobyliśmy już całkiem, całkiem sporo drewna, aż zniszczyła mi się siekierka. No to co teraz będziemy robić? Szukamy, rozglądamy się jeszcze po terenie i szukamy jakiegoś dobrego miejsca na kryjówkę. Ja tutaj widzę, że no niestety nie ma żadnych zwierzątek w okolicy, bo chciałbym troszeczkę zdobyć jedzenia. No ale trudno, skoro nie ma, no to szukamy sobie jakiegoś miejsca na kryjówkę. Ja sobie tu pozwolę teraz pobiec.
No i widzę tutaj troszeczkę kamienia. No jest tutaj troszkę wody i tak dalej. No dobra, no to skorzystamy może z tego miejsca. Jest tutaj troszeczkę drzewo w razie czego. Ok. Biorę kilof i zaczynam wydobywać, faktycznie niszczyć bloki kamienia, które są przede mną. Z bloków kamienia, które są przede mną, powinien wyskoczyć blok bruku, a tyle również nie wydobywam kamienia, tylko inne bloki, to również andezyt. Andezyt nam jest niepotrzebny, przyda nam się blok bruku. No dobrze, no to w takim razie, jeżeli jest tutaj kamień, bloki się oczywiście różnią troszeczkę od siebie. Jeżeli wydobywam tutaj, niszczę bloki kamienia, wypadają mi, jak widzimy tutaj, bloki bruku. Nie zrobiłem jednej rzeczy, a mianowicie zapomniałem zabrać ze sobą stół rzemieślniczy, który również można oczywiście uderzyć siekierą albo nawet ręką i go po prostu zabrać ze sobą. Ja niestety tego nie zrobiłem, ale mam na tyle dużo drewna, że po prostu zbuduję sobie drugi stół rzemieślniczy, żeby nie tracić czasu. I teraz co chciałem wam pokazać. Mamy już troszeczkę bloków bruku. Zrobimy jeszcze na szybko stół rzemieślniczy. Tak bardzo, bardzo szybciutko. Ustawimy go. I teraz chciałbym ulepszyć swoje narzędzia. Jak mogę ulepszyć narzędzia? A mianowicie miałem tutaj drewniany kilof i drewnianą siekierkę. Teraz zrobię sobie kamienną siekierę i kamienny kilof, który dużo szybciej niszczy bloki i dzięki temu szybciej możemy eksplorować nasz świat. Oczywiście tutaj się pomyliłem już. Jeszcze teraz mam kilof, siekierka. No i teraz zobaczcie, jak szybko mogę kilofem kamiennym wydobywać kolejne bloki. No dobra, tu będzie taki mój jakby domeczek, w którym będę chciał spędzić swoją pierwszą noc. Dobrze, jeszcze zróbmy troszeczkę głębiej. Oczywiście inne bloki, te, które tutaj mam, mogę również je stawiać. Pokażę wam. Na przykład mogę na noc się po prostu w ten sposób tutaj zagrodzić i żaden mob mi nie wejdzie. No ale to nie jest żaden komfort, gdyż jest bardzo ciemno. Raczej w ciemności nikt nie chce spędzać swojego pierwszego dnia. Jak widzicie, pasek głodu mi się już troszeczkę ubył, więc fajnie byłoby coś zjeść, ale nie bardzo mam na tą chwilę co. Dobrze, co teraz byśmy mogli zrobić? Chciałbym teraz zrobić piec. Dlaczego robię piec? Piec robię w ten oto sposób. Piec potrzebuję po to, aby stworzyć węgiel potrzebny nam na pochodnie. Podstawowym materiałem, który przepala w piecu, jest węgiel albo drewno. Jeżeli postawię w ten oto sposób, wsadzę brzozowy pień i zacznę go przepalać, to w taki oto sposób powinien mi powstać węgiel drzewny. No i zobaczmy.
Jest węgiel drzewny. Węglem drzewnym mogę zasilić piec i w tym momencie piec będzie zasilany już bezpośrednio węglem drzewnym. No dobra, to niech tutaj się przepala na spokojnie ten bloki, a tu już mi się, widzę, powoli ściemnia. A jeżeli się ściemnia, to robi się mało bezpiecznie. Tutaj, jeżeli spojrzymy, pojawił się taki bardzo ciekawy blok. Ten blok z takim tutaj czarnymi kropeczkami to jest blok węgla kamiennego. Jeżeli ja to wydobędę, to jak widzicie, zamiast takiego bloku kwadratowego wychodzi mi tutaj taki item, który jest po prostu węglem, węglem kamiennym, z którego również możemy robić pochodnie. Więc ja wam pokazałem sposób, kiedy przepalamy drewno i powstaje nam węgiel drzewny, ale również możemy, jeżeli mamy szczęście i znaleźliśmy taki blok, no to możemy w takim bloku również z takiego bloku stworzyć pochodnie. Pochodnie robimy w ten oto sposób. Może zawsze zrobimy sobie dużo tych pochodni. Biorę węgiel, pach, pach, pach. Pochodnie również możemy robić z węgla drzewnego. Co ja robię? Przede wszystkim, żeby żaden mob mi się tu w okolicy nie zrespił, to sobie tutaj robię troszeczkę światła, żeby widzieć, co się dzieje w okolicy mojej kryjóweczki. Ok, no to mamy już tutaj troszeczkę światła, troszeczkę pochodni. I jak ja spędzam swoją pierwszą? No zobaczmy, co tu się dzieje. O, zobaczcie, ile już mam węgla drzewnego, z którego również mogę robić pochodnie. Sobie to oczywiście zachowam i dobrze by było tą kryjóweczkę troszeczkę tutaj zakopać, żeby nikt nam od tyłu, prawda, nie wszedł i nie zrobił nam krzywdy. Więc ja postawię sobie tutaj te bloki. Tu u góry praktycznie nie muszę się martwić, chyba że jakiś pająk by wchodził, no ale ewentualnie dla bezpieczeństwa, dla tego poradnika zrobię też w ten sposób. No dobrze, jestem w tym momencie bezpieczny. Nie ma tutaj możliwości, żeby wrogi mob wszedł do mnie. No ale co mogę robić? Przecież nie będę siedział i czekał, aż ta noc się skończy. Mając kilof, mając podstawowe narzędzia, możemy zacząć kopać. Więc wykorzystajmy ten czas i po prostu kopmy, wydobywając jak największą ilość w tym momencie surowców. Jeżeli będziemy mieli szczęście, ojejku, tutaj akurat szczęścia nie ma, musimy kopać w innym kierunku. Ale jeżeli mamy szczęście, to mamy szansę trafić na jakieś inne rudy. Na przykład tak jak wcześniej widzieliście rudę węgla, dzięki czemu zdobędziemy troszeczkę węgla, ale również mamy szansę natrafić na takie surowce jak żelazo, diamenty i tak dalej, i tak dalej. Jest tu troszeczkę tych surowców, no ale my sobie spokojnie kopiemy, troszeczkę bruku nam się na pewno przyda. Nie będziemy tutaj tracić dużo czasu.
Jeżeli robi nam się ciemno, no to oczywiście robimy tutaj pach, pochodnie i dzięki temu widoczność jest troszeczkę lepsza. Gdybyśmy mieli takie szczęście i byli blisko wioski, to oczywiście możemy w wiosce zdobyć pożywienie, mamy łóżeczka i tak dalej, domki, nie musimy się martwić szukaniem takiego schronienia, które ja w tej chwili robię. Natomiast my takiego szczęścia nie mieliśmy, nie mieliśmy też szczęścia, bo żadnego zwierzaczka nie było w pobliżu. Wobec tego no, nie mamy za bardzo pożywienia, ale pożywieniem się nie musimy martwić, pożywienie pokażę Wam troszeczkę później, jak zdobyć. No i tutaj mamy szczęście. Co znaleźliśmy? Takie oto bloki. Są bardzo podobne do bloków kamienia, ale mają inny kolor, taki miedziany. Co to może być? A mianowicie jest to ruda żelaza. I teraz uwaga, rudy żelaza nie możemy wydobyć ani ręką, ani kilofem drewnianym. Jeżeli będziemy chcieli kilofem drewnianym wydobyć rudę żelaza, to zobaczcie, co się stanie. Próbujemy niszczyć ten blok. Blok oczywiście zostanie zniszczony, ale nie wypadnie z niego kompletnie nic. O, spójrzcie. Nic się nie pojawiło. Natomiast jeżeli już mamy kamienny kilof i kamiennym kilofem będziemy wydobywać, to mamy taki oto blok. Jest to blok rudy żelaza. Ok, no to mamy super, wydobyliśmy rudę żelaza i to już jest naprawdę, naprawdę szczęście, bo żelazo jest super, tak naprawdę do połowy gry jest to jeden z najlepszych surowców, które możemy znaleźć. Możemy z tego zrobić zbroję, super narzędzia, a także broń, mieczyk i tak dalej, które pomagają nam w walce z mobami. Ja znalazłem tutaj 9 rud żelaza, oczywiście miałbym ich więcej, gdyby nie to, że chciałem wam pokazać, że no nie można tego bloku zniszczyć niczym innym niż kamiennym kilofem i oczywiście lepszymi przedmiotami również. No ale dobra, skoro mamy to żelazo, ja już tutaj dalej może nie będę kopał, tylko wyrównam. To co z tym żelazem? Co możemy zrobić z żelazem? No dobra, sprawdźmy. Mamy rudę żelaza. Z rudą żelaza no niewiele jesteśmy w stanie zrobić. No to aby zrobić użytek z rudy żelaza, potrzebujemy pieca. Piec już mamy, więc rudę żelaza wkładamy do pieca, następnie jest ona przetapiana i uwaga, co nam z tego powstanie? Sztabka żelaza. I tak oto pojawiła nam się pierwsza sztabka żelaza. Poczekajmy teraz chwilę. Niech piec nam przerobi tego żelaza troszeczkę więcej i zaraz pokażę, jakie fajne rzeczy możemy z tego zrobić.
A few moments later.
No dobra, kochani, żelazo zostało przetopione, mamy 9 sztabek żelaza i co z tego możemy zrobić? No to standardowo z takich rzeczy, najpierw oczywiście stworzę sobie patyki.
Bach. Z takich rzeczy możemy zrobić standardowo albo mieczyk, który tworzymy w ten sposób, albo narzędzia, które tworzymy na przykład w ten sposób motykę, w ten sposób widzieliście kilof, albo w ten oto sposób siekierkę. Można również stworzyć zbroję, znaczy w ogóle widzimy, co można stworzyć. Można stworzyć nożyce, tam nam troszeczkę się podpowiada rzeczy. Co możemy zrobić? No tutaj niewiele. Jeżeli wszystko wsadzimy, no to tworzymy po prostu blok żelaza, ale nas blok żelaza nie interesuje. Możemy stworzyć sobie spodnie. No generalnie jest tego troszeczkę rzeczy, które możemy zrobić za pomocą żelaza. Jakieś żelazne klapy, tu chyba żelazne drzwi również można zrobić. Jest tego dosyć sporo. No to ale co nam najważniejsze w tej chwili będzie potrzebne? Możemy sobie zrobić owszem zbrojkę, możemy sobie możemy sobie jakieś narzędzia. O, oto jest hełm. A tak oto robimy żelazny napierśnik. No dobra, to teraz co ja sobie zrobię? No dla mnie takim, jak sama nazwa mówi Minecraft, najważniejszą rzeczą jest kilof. Solidny kilof żelazny zawsze w propsie. No i jeszcze zrobimy sobie mieczyk, aby walka z mobami była dużo łatwiejsza. Dobra, mamy już takie rzeczy. I co teraz możemy zrobić? No sprawdźmy, czy już ta noc się skończyła. Noc się jeszcze nie skończyła, ale jak widzimy, zaraz nastanie świt. A więc <laughs> udało nam się przeżyć pierwszą noc tak naprawdę. Tutaj nic się nie dzieje, nie widzimy wrogich mobów. Powinniśmy jeszcze chwilę poczekać, co prawda w kryjówce, żeby było dużo, dużo jaśniej, ale o, tam właśnie widzimy wrogiego creepera. Więc może, żeby jeszcze na zakończenie tego odcinka, tymi kałamarnicami się nie przejmujemy, one nie są wrogimi mobami, tylko mobami neutralnymi, które tak naprawdę nas nie atakują i krzywdy nam nie zrobią. Ale ja tu widzę creepery. Może byśmy spróbowali tam jakiegoś creeperka upolować, bo widzę też kurczaczka. Kurczaczek nam daje troszkę mięska, czyli dzięki temu będziemy mieli troszeczkę jedzenia. Tutaj również widzicie ryby. Jeżeli czasami widzicie tak ryby, ryby możecie bić normalnie mieczem. Jeżeli ryby będziecie bić mieczem, nie wiem, czy mi się teraz to widać, czy nie, to również tak jakbyście te ryby łowili. O, widzicie, mam surowego łososia, którego mogę przetopić w piecu i który da mi pożywienie. No ale to jeżeli jesteście w biomie blisko, blisko wody. Dobra, dzień się już zrobił.
Niestety w świetle dnia creepery nie umierają, co oznacza, że musielibyśmy na te creeperki uważać. Ponieważ jeżeli się do nich zbliżymy, no to one wybuchną. Zobaczcie, bum. Robią takie charakterystyczne s i wybuchają. Ja spróbuję go zniszczyć. Dobra. One zostawiły mi tam surowce, które są prochem, ale tym się na razie pierwszego dnia kompletnie nie przejmujmy. No i co? Znaleźliśmy świnki. Bach, świnkę raz, drugi raz. Mamy troszeczkę mięska. Kolejna świnka, raz, dwa. Kolejne mięsko. Wracamy do kryjówki i pokażę Wam na szybko, w jaki sposób mogę zregenerować swój pasek zdrowia. Gdzie ta moja kryjóweczka była? Ktoś pamięta? Bo ja już zapomniałem. Tu gdzieś szedłem, tak? Po pochodni mogę poznać. Super, dobra, jest moja kryjówka. O, nie mam jak się dostać. Muszę szybko kilofem sobie zrobić wejście. Ok, tu tak zrobimy. No i co? Wrzucamy do pieca wieprzowinkę. I zaraz będziemy mieli pożywne jedzonko. Ok, to mogę na razie sobie odłożyć, to mogę sobie odłożyć. I co mamy? Pieczona wieprzowina. W ten oto sposób możemy swój głód zregenerować. I już pasek głodu mamy uzupełniony. No i tu oczywiście możemy również upiec sobie łososia, którego wcześniej z rzeki wyłowiłem. Jedzenie jest nam niezbędnym składnikiem w tej grze, które również potrzebujemy, żeby przetrwać. No dobra, to tyle tytułem wstępu. Tak mniej więcej powinna wyglądać noc każdego w Minecrafcie. Jeżeli odcinek się podobał, to jeszcze raz przypominam, nie zapomnijcie dać łapki w górę i zostawić subika z dzwoneczkiem. Ja te poradniki będę również nagrywał, ponieważ ten kanał współdzielę z Zombiakiem, z którym nagrywam naprawdę fajne materiały dotyczące różnych, różnych mapek. Mamy różne przygody, gameplaye, gdzie możecie również obejrzeć Minecraft Dungeons. Pokazuję również inne ciekawe gry do PEGI 7. No ale jakby postanowiliśmy, że ja będę miał również osobny dział, gdzie będę z perspektywy osoby dorosłej pokazywał, jak pewne rzeczy można robić, czyli poradniki przede wszystkim to. No dobra, kochani, dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!